Czy umawiałyście się kiedyś z kimś z pawilonów? Nie.
Nie.
Tak?
Nie.
Nie. Okej.
Bym nie szukał żony.
Nie, chociaż próbuję takie znajomości zawrzeć.
Nie zdarzyło mi się. Raczej nie.
Raczej nie, rzadko spotykam się z kimś, kogo poznam tylko na chwilę.
Nie wykluczam, nikogo nie wykluczam. Ludzie z pawilonów są zajebiści.
Nie, ponieważ jestem tutaj pierwszy raz.
Tak, to tak, to tak.
Tak, moja narzeczona jest poznana na pawilonach właśnie.
Naprawdę?
Tutaj, no, tutaj w tym gołcie.
Tak.
Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Jakie było twoje doświadczenie? Chcesz od 1 do 10?
Bardzo dobre, bardzo dobre, bardzo miła osoba, więc no 9 na 10.
No taka szóstka, uczciwa szóstka.
Ja jestem wniebowzięty, oceniam to na 11, po prostu niesamowite miejsce, niesamowite wrażenia, jestem wniebowzięty.
10, bo w pijalni.
Okej.
Nie, raczej jestem otwarty na relacje, ale raczej nie szukałbym relacji na poważnie w miejscach takich jak to, tak myślę.